Czekaj, czekaj, nie przejmuj się, słuchaj. Na pewno nikt cię nie ukradnie, nikt cię nie otruje. Ty sobie tutaj chwilę poczekasz, a ja zrobię szybko zakupy. No i jak cię ktoś będzie prowokował, to nie reaguj, dobra? Jak tak będzie ktoś podchodził i tak robił, o, nie denerwuj się, nie denerwuj się, to ty też nie reaguj, nie? Jakby cię ktoś kopnął, to mu odgryź nogę, dobra? Zaraz, zaraz przyjdę, 5 minut tylko. Najwyżej to tylko będzie twoje najgorsze 5 minut w życiu, dobra? Tylko, tylko, słuchaj, bułki i papier toaletowy. I zaraz przyjdę, zaraz przyjdę. Nie denerwuj się. Kochani, jakbyście chcieli dyskutować z tym wszystkim, że to na pewno się nie wydarzy, że to jest koloryzowane, to pamiętajcie o tym, że zostawianie psa pod sklepem jest nielegalne.
Artykuł 77. Niezachowanie ostrożności przy trzymaniu zwierzęcia. Kara ograniczenia wolności, grzywna do 1000 zł albo nagana.